W Polsce codziennie dochodzi do wielu zdarzeń, podpalenia bójki, kradzieże, pościgi i zatrzymania groźnych przestępców. Wszystko to znajdziesz na naszym kanale.
Dzisiaj omówimy tragiczne zdarzenie, które wstrząsnęło całą Polską. Chodzi o sprawę dwuipółletniego Eryka, który wypadł z balkonu na piątym piętrze w jednym z bloków w Bielsku-Białej przy ulicy Poprzecznej. Na pierwszy rzut oka wyglądało to na tragiczny, nieszczęśliwy wypadek. Jednak kiedy śledczy zaczęli badać tę sytuację, sprawy przybrały zupełnie inny obrót. Wkrótce po upadku matka chłopca została aresztowana pod zarzutem celowego działania. Co się dokładnie wydarzyło tego feralnego dnia? Zacznijmy od tego, że mały Eryk przebywa obecnie w Górnośląskim Centrum Zdrowia Dziecka w Katowicach. Po długim leczeniu chłopiec został wybudzony ze śpiączki. Jego stan, choć nadal poważny, zaczyna się stopniowo poprawiać. Lekarze są ostrożnie optymistyczni. Mały Eryk jeszcze nie oddycha samodzielnie, ale prognozy są pozytywne. Matka Eryka, Paulina Wu, od samego początku była pod kuratelą sądu. Już po narodzinach dziecka władze miały wątpliwości co do jej zdolności do opieki nad synem. W związku z jej problemami psychicznymi bliscy kobiety wnioskowali o ustanowienie rodziny zastępczej, co ostatecznie się stało. Pod koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku brat Pauliny został opiekunem małego Eryka. Do tego tragicznego zdarzenia doszło trzydziestego sierpnia tego roku w Bielsku-Białej. Paulina Wu odwiedziła syna w domu swojej matki, jak to miała w zwyczaju. Według jej relacji trzymała Eryka na rękach i pokazywała mu stojące na parkingu samochody. Jednak po chwili cisza, która zapadła, zaniepokoiła babcię chłopca. Kiedy wyjrzała za balkon, z przerażeniem zobaczyła małego Eryka leżącego w krzakach kilka pięter niżej. Upadek z takiej wysokości mógł być tragiczny, ale na szczęście krzewy zamortyzowały jego upadek. W ciężkim stanie chłopiec został przetransportowany do szpitala. Zaledwie godzinę po zdarzeniu trzydziestoośmioletnia matka chłopca została zatrzymana w domu swojego ojca, znajdującym się w innej części miasta. Została przesłuchana, ale jej relacja była pełna niejasności. Twierdziła, że zeszła na dół po upadku, jednak nie potrafiła wyjaśnić, dlaczego nie próbowała pomóc dziecku. Śledczy są coraz bardziej przekonani, że to mogło nie być przypadkowe zdarzenie. Poprosiliśmy o wypowiedź w tej sprawie rzecznika prasowego Prokuratury Okręgowej w Bielsku-Białej prokuratora Pawła Nikiela, który rzuca więcej światła na to zdarzenie.
trzydziestego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku na terenie jednego z bielskich osiedli doszło do zdarzenia polegającego na wypadnięciu dwuipółrocznego dziecka z balkonu mieszkania zlokalizowanego na piątym piętrze owego budynku.
W czasie zdarzenia w mieszkaniu oprócz pokrzywdzonego przebywała jego matka oraz dziadkowie. Z dotychczasowego zebranego materiału dowodowego wynika, iż dziecko wypadło z rzeczonego balkonu, pozostając na rękach matki, która je trzymała. Przed przybyciem na miejsce zdarzenia funkcjonariuszy policji oraz służb ratowniczych kobieta oddaliła się w nieznanym kierunku. W związku ze zdarzeniem Paulinie W., trzydziestoośmioletniej matce dziecka, przedstawiono zarzuty narażone swojego syna, wobec którego ciążył na niej ustawowy obowiązek opieki, na bezpośrednie niebezpieczeństwo utraty życia, a nadto nieumyślnego spowodowania u niego ciężkich obrażeń ciała wynikających z upadku z wysokości, które stanowiły chorobę realnie zagrażającą życiu dziecka. To jest o czyn z artykułu sto sześćdziesiątego paragrafu drugiego Kodeksu Karnego, artykułu sto pięćdziesiątego szóstego paragrafu drugiego Kodeksu Karnego i artykułu sto pięćdziesiątego szóstego paragrafu pierwszego punkt drugi Kodeksu Karnego. Prokurator skierował do właściwego miejscowego sądu rejonowego wniosek o zastosowanie wobec podejrzanej środka zapobiegawczego w postaci tymczasowego aresztowania, argumentując ów wniosek obawą matactwa oraz ukrywania się lub ucieczki podejrzanej. Sąd uwzględnił ów wniosek i zastosował wobec podejrzanej środek zapobiegawczy na okres trzech miesięcy. Aktualnie postępowanie przygotowawcze pozostaje w toku, trwają dalsze czynności dowodowe, które zmierzają do poszerzenia materiału dowodowego. Finalnie zarzuty, które aktualnie przedstawiono podejrzanym, mogą ulec zmianie. Można domniemywać, że może być przedstawiona inna kwalifikacja prawna czynu, a tym samym i jego zagrożenie może wzrosnąć, ponieważ aktualnie za ten czyn grozi jej kara pozbawienia wolności do lat pięciu.
Jeśli chcecie być na bieżąco z kolejnymi materiałami, subskrybujcie kanał i kliknijcie dzwoneczek.